Siemaneczko, witam w piątek. Chciałem się tutaj odnieść do tych nowych dróg, czyli S61 tutaj z Ostrowi na Łomżę. Tak samo od granicy, od Budziska do Łomży. Słuchajcie, dlaczego tak jest, że wszędzie teraz są robione nasypy, czyli jak jest droga poprzeczna, która musi przeciąć drogę ekspresową, to na ekspresówce jest robiony nasyp, tak jak tu w tym przypadku, co chwila, a pod spodem, pod nasypem idzie jakaś tam dróżka, byle jaka dróżka, jakaś tam mała gminna dróżka czy coś. I ja się pytam teraz, gdzie jest ta ekologia i to wszystko, gdzie auto dużo więcej spala, bo na tym odcinku nie idzie, mimo tego, że jest dwupasmówka, to nie idzie po prostu zrobić małego spalania, ponieważ mamy cały czas pod górkę z górki, pod górkę z górki, nie? Przez te właśnie nasypy. Moim zdaniem powinno być tak, że droga mniej ważna, czyli jakaś dróżka gminna czy coś, tamtą stronę powinien na tej drodze zrobiony być nasyp, a droga ekspresowa powinna być jak najbardziej iść po płaskim. Dlatego nie potrafię tego zrozumieć, czy to są koszta. Chodzi o to, że łatwiej jest, nie wiem, nasypać tu ziemi, ale z drugiej strony na tamtej drodze przecież też można by było nasyp zrobić, a nad drogą ekspresową byłby po prostu taki mały tunel, prawda? Natomiast droga byłaby wtedy płaska, bardziej w poziomie, a tak mamy co chwilę po prostu górka i z górki, górka i z górki i tak sobie jedziemy, nie? A spalanie, słuchajcie, mam w tej chwili 34 litry, jadę już godzinę i po prostu przez te górki jestem załadowany. Przez te górki właśnie na tym odcinku nigdy nie można spalania zrobić. Ja pamiętam, że ja nawet miałem mniejsze spalanie, jak się kiedyś jeździło po starej drodze, nie? Gdzie było płasko. Mimo tego, że była jednopasmówka, to ja ze spalania schodziłem od Łomży do Budziska. Natomiast teraz po prostu przez te górki <laughs> to nie idzie tego spalania zrobić, nie? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy też macie takie spostrzeżenia. No tutaj co chwilę mamy pod górkę, za chwilę znowu mamy wielki nasyp pod górkę, bo pod spodem przechodzi jakaś tam podporządkowana, mało ważna droga, nie? A nasypu jest zrobione, kurczę, kupa ziemi i tak dalej, nie? Dajcie znaka, trzymajcie się, pozdro w ten piąteczek.